Siemanko, witam Was w pierwszym odcinku z FIFA w tym roku. To będzie odcinek z dwoma paczkami, z ikoną pośrednią. Jedna będzie na moim koncie, a druga u takiego mojego kolegi Maćka. On, nie wiem w sumie jak będzie otwierał, czy po narodowościach, czy normalnie. Ja otworzę po narodowościach. I PLKD wczoraj trafił Nazario, więc też bym poprosił jej o takiego Nazario fajnego. Dobra, no to bez... A w sumie pokażę składzik. Nie ma jakiegoś szału. Parę rzeczy bym zmienił. Pogbę bym zmienił. I Upamecano chciałbym sobie lepszego kupić. I jakiegoś bramkarza w sumie, ale ono nie jest zły, ale obronę w ogóle chciałbym zmienić, bo taka złota to nic specjalnego, wszyscy taką mają. Dobra, to bez zbędnego przedłużenia otwieram. Teraz przerwę nagranie i gdy paczka się otworzy i będziemy tam na liście transferowej, to wtedy wam, to wtedy wznowię nagrywanie. Także lecimy. Widzicie, otwiera się i dobra, paczka otwarta. Ustawimy sobie ligę, ikony i tak, kraj. Nie no, takie to na koniec. Od A zaczynam. Anglia też nie, Argentyna. To chyba nikogo nie ma. To lecimy na B. <clears throat> Bułgaria, o nie. Proszę, żeby nie. Uff, dobra. Jest coś jeszcze na B? Nie ma. <clears throat> Lecimy. Chorwacja, o nie. Szuker, nie chcę. Co? Dobra. Czechy. Petr Czech, nie. Jezu, już się bałem, że to Petr Czech, bo tak się zatrzymało. Dania. Nie. Laudrup, proszę, tylko nie. Jest. Egipt, Salah. A to nie. Finlandia. Jesteś z Finlandii? Kurde, chyba nie ma, ale w razie czego sprawdzę. No dobra. Francja. Ghana. Essien. Nie ma.
Best był z Gruzji? Kurde, nie znam się za bardzo. Z jakich krajów kto był? Dobra. Hiszpania to nie, Holandia nie. Irlandia. Tylko nie Kin. Dobra, mów. O, Irlandia Północna to jest best. Fajny był, ale niestety nie ma. Japonia, tylko nie Nakata. Uff, jest. Kamerun, Samuel Eto'o. Kurde. Jeszcze ktoś tutaj jest. Sprawdzę jeszcze raz, żebym nie ominął. O, Alphonso Davies. <laughs> Macedonia. Nie. Meksyk. Dobra, powiem wam tyle. Popatrzyłem i nie ma duplikatu, więc nie może być Sancheza. Hernandez byłby spoko. Ja nie... Jak się przestraszyłem. Zapomniałem, że ja mam Sancheza. Nie. Dobra. Uff. Znaczy zapomniałem, że mam Sancheza, a powiedziałem Nigeria to chyba... Nikogo... Didier Drogba w sumie chyba z Nigerii jest. Z Norwegii. Nie wiem, czy ktoś jest. Nie ma, dobra. Portugalia, Rosja, Rumunia. Dobra, nie ma. S. Senegal chyba też nikogo nie ma, nie? No. Serbia, Słowacja. Dobra, tu już chyba nikogo nie ma. A jeszcze Rosji nie sprawdziłem. Rosję ominąłem. Ukraina, nie. Uff. Węgry potem, Walia. Nie, tylko nie Jan Ras. Jak się też... Nie, no przecież ja tutaj umrę na zawał, jak tak dalej będzie.
Wait a minute!
WKS, tutaj Drogba jest.
Who are you?
Okej. Ej, to jest dobry traf.
Ej, Drogba to jest dobry traf. Czekaj, tylko jak sprawdzić, ile on kosztuje. Może być. 4 na 4 ma. Mogło być o wiele gorzej. Tu jest Drogba. No 300 tysięcy nie jest źle, naprawdę. Z Drogby jest zadowolony jestem. Znaczy zależy, jak będzie grał. Myślę, że w miarę będzie grywalny. Dobra. To był mój traf, Didier Drogba. A teraz zobaczycie traf Maciusia. Jednak nie będzie trafu Maćka, bo Maciek miał jakiś błąd i nie dał rady mi przesłać z tego filmiku. Ale jak da radę, to ale to już później, nie wiem, za 2 dni coś takiego, to wstawię filmik z jego trafem, albo po prostu do tego filmiku dodamy jego traf, to będziecie sobie mogli zobaczyć, ale Maciuś trafił Del Piero. Także możecie napisać, czy dobre trafy, czy takie średnie, czy słabe, czy w ogóle karty grywalne. Ja dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia. No, może za niedługo zrobię też jakiś odcinek albo live'a. Trzymajcie się, szczęśliwego nowego roku, siema.